Witam wszystkich osobników rasy ludzkiej i nie tylko. Wszystkich kosmitów i w ogóle inne ścierwa żyjące w kosmosie. Witajcie wszyscy, witajcie. I muszę wam powiedzieć prawdę. A prawdę znajdziecie w tej oto grze. U F O Aftermath. Nie, to nie jest po matematyce, tylko U F O kolejne starcie. Kurde, nawet tytuł po angielsku źle mi się z tym kojarzy. To jakby było U F O po matematyce. Nie, dobra. U F O kolejne starcie. Kopia, mm, mniejsza, większa kopia gry X COM z wczesnych. Tylko że to nie jest pierwsza część. Przedtem była jeszcze jedna część U F O. Jednak tutaj mm, to była chyba druga część, jeżeli się nie mylę. Oczywiście gra bez D L C i tę P i tę D. Tutaj nie będziemy robić misji samouczka. U F O jako kopia X COMa sprawdziło się dobrze, jednak nie było to to samo co X COM prawdziwy. Yy, ale gra się wyśmienicie, o czym postaram się wam, was wszystkich przekonać tym razem. Możemy oczywiście zoomować sobie na naszą ukochaną planetę Ziemię. Mamy coś takiego jak personel, mamy badania właśnie, może najpierw lepiej zainicjować sobie badania przecież. Wykrycie U F O, no trzeba wykryć te U F O. Mamy bazy, mamy ludzi, personel swój własny i chyba mi się zdaje, że nie mam bazy naukowej. Tak, nie mam placówek badawczych, dokładnie rzecz biorąc. Gra bardzo przyjemna, przeszedłem ją oj, chyba dwa razy. I muszę przyznać, że gra się wyśmienicie. Szybkość słaba! Kurwa. Powiedz mi, kto tu może leczyć? On jest. To jest medic. E, rzucanie jak słabo to pokiego. Z doświadczenia wiem, że takie coś się nie przydaje. A cztery, cztery magazynki to jest standard. Rzucanie słabo, więc zapomnij. Dobra. Dalej słabo będą się unosić. Tak, przeciętnie. Szkolenie, tu, o kurde, ten sanitariusz. A to potem jak będziemy mieć więcej personelu, pójdzie pan na szkolenie. Przede wszystkim musimy zainicjować mm, system czasu. Oczywiście jak najszybciej. Dostępny nowy rekrut oddziału. Proszę, Żen. No dobra, no to pójdziesz na sanitariusza. Tutaj pana wybierzemy. Każdy y, soldier ma własne umiejętności. I levelujemy go, zabijając różne kosmiczne ścierwa, kosmiczne właściwie ziemskie, bo większość to są zbudowane, a większość to tajna historia, która zostanie odkryta właśnie na tym kanale. Oczywiście mamy różne szkolenia, jeżeli na przykład tutaj e, nam wyleweluje i tutaj będziemy mieć percepcję na dobrze, gdzie ma percepcję na No właśnie, nie, nie wiem, ale w każdym razie, jeżeli percepcja będzie dobra, to tam doda nam do snajperów, karabinów, obserwacji, udźwigu, bla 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 i tak dalej. No to tak, karabiny, snajper, broń ręczna, czyli karabin albo shotgun. Ja wolę mieć kogoś jeszcze z bronią ręczną, szczerze mówiąc. Yy, tak na wszelki wypadek. Jeszcze jeden magazynek, proszę. Dziękujemy. Yy, tak, bez żadnego tego, bo to będzie się wszystko za, oj, za wolno działo. No to lecimy z koksikiem. Powinna się już nowa misja pojawić, proszę bardzo. Jeżeli chcemy rozpocząć stąd naszą ekspansję. Tak, czyli najpierw musimy zabezpieczyć teren, a po owym zabezpieczeniu terenu dopiero można coś ciekawego tutaj zdziałać. Zdziałać w... Brno? O kurde, trzeba było tutaj lecieć. No nieważne. Dopiero można coś ciekawego... What the fuck? Ile tego jest? Dopiero można coś ciekawego zdziałać.
Orders?
No właśnie. I idziemy. O kurde, taka... O... Niedobrze. Jeżeli... Nie zdarzyło mi się wcześniej być z samego początku na pustyni, ale jeżeli są tutaj pewne stworki, o których ja myślę, to może być bardzo nieciekawie.
Here comes trouble.
Już jest nieciekawie za bardzo. Ale przynajmniej wiemy, że dostaniemy jakiś karabinek. Tutaj są opcje komunikatów, ekwipunek. Tu są zadania cele misji. I teraz tak. A wy obaj macie. Tak? A to pole, poszedł koleś z shotgunem najwyraźniej.
Yes, sir.
Eee, ty, ty, ty się schowasz tutaj.
I made it.
What now, sir? I can't hit him anymore, sir.
Now what?
Kurde, nie można w niego jeszcze walić. Wiecie co?
Yes, sir. I can't see a way.
Ty tu, ty tu, a ty tutaj.
What is it?
Dobra, jedziemy z koksem, panowie!
I made it.
Awaiting further orders.
Nie, nie spierdalaj ode mnie! Cię chcę zabić, kurde.
What is it?
No, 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 no! Wzgordzieza!
Here comes trouble.
Nawalać! Kurna, ile ich jest. What the fuck, to nawet obrażeń nie zadaje.
Your orders, sir.
Cholera, dobra.
What is it?
Full auto!
Here comes trouble.
Fuck, on ma, on ma Glocka.
He's dead now.
That's one less of 'em to worry about.
Fuck yeah. Okej, jeszcze tego. To jest bardzo, bardzo
Ready, sir.
Now what?
niebezpieczny gatunek.
Good riddance.
That's one less of 'em to worry about.
Mhm. Tutaj. Tam widzę, że jeszcze
More orders?
jest, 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 jak mu tam było? O cholera. Aj, kurde, myszka mi ucieka. Larwiak. Weź.
I made it.
Awaiting further orders. I'm in trouble.
Dobra, dobra. Panie tego, tego, tego.
They got me. They got me.
Nailed that one.
Kontynuuj! Larwiaka.
I can't hit him anymore, sir.
Ty tu. Czy tu? What the fuck, zasięgu nie masz?
They got me. I'm in trouble. They got me.
Kurna.
What is it?
What the fuck? Przerwij misję. Przynajmniej misja zakończona sukcesem. Tak, przeżył. Świetnie. Fatalna zwinność, a dobra siła. No to trzeba będzie przede wszystkim tutaj wszystko, co jest na fatalnie, mm, poprawić. Ty nie masz levela. Oj, biedaczku. Jedziemy z koksikiem. W rejonie Rzym jest dostępna nowa misja. Mm. Niektórzy z swoich żołnierzy ukończyli już szkolenie i są gotowi do walki. Świetnie się składa. Helikopter właśnie powrócił z misji. To nie powinieneś być w szpitalu czasem? Chyba zdobył level, dlatego go jeszcze w szpitalu nie ma. Karabiny. Jeszcze mamy jakieś trzy magazynki do M szesnaście. Hmm, hmm, hmm. Broń ręczna. Słabo. Czemu ci dodałem? Teraz się zastanawiam. Ktoś gdzieś chce, chce na jakieś szkolenie iść, bo chyba nie. Czyli ty powinieneś mieć karabin. Ale tobie jeszcze nie dam M szesnaście. Bez obaw. Co jest? Tak. A, momencik. Tutaj jeszcze, jeszcze, jeszcze. Słabo się poruszasz, no wiem, ale musi, musisz mieć jeszcze apteczkę. A, ten jest medykiem. Zresztą ten ma też dobrze leczenie. Też można mu dać apteczkę. Dobrze, słabo, dobrze. Okej, tak dobrze, to damy ci pancerz. No przeciętnie. Okej. Teraz wyruszymy tutaj. Tu można oczywiście swoją misję przekazać tym P I T T. Yy, zaraz, zaraz, bo tu chyba mi się zdaje. Tak, kurde. No teraz jest, teraz jest świetnie. Musiałem sobie włączyć ochronę monitora numer dwa, żeby mi kurde nie, nie przeskakiwał kursor myszki. Bo jakbym kliknął, to wtedy by był mordor. Wręcz apokalipsa. Dobra, wymarsz. Ma niesamowity jednak e, klimat.
What is it?
Tutaj mamy miasta, dużo różnych e, terytoriów. Mm, oczywiście warto zobaczyć e, czterech transgenatów.
To z koksem jedziemy.
There's one.
Już. Prawda, bezbronny. Praktycznie rzecz biorąc. Dobra, Malcolm.
Ready.
Ty się będziesz musiał nim zająć.
Here comes trouble.
Ten już jest z pistoletem.
Watch out!
What the fuck? Ile ich tam jest? Pięć! Hedzik. Z shotguna. <laughs> Nie, nie, nie. Tak się cofało. Wszystkie rozkazy na C, Shift C. Dziękujemy. Tu. Dun, dun, dun. O, będzie tam preza.
All done,
What now, sir?
That's it.
sir.
Ready, sir.
Good to go.
Home.
Your orders, sir.
Ready.
What is it?
Yes, sir. I'm in trouble.
Now what?
Nie, teraz tego.
That will be a waste of bullets, sir.
Your orders, sir. Awaiting further orders.
A, ty też masz shotguna, pani tego.
Ready.
They got me.
He's dead now.
Pięknie trafiłem broń. Zabiłem chyba trzech. Jeśli się nie mylę. Wiecie co? No nie, to nie są żywe.
Ready.
That's it.
Awaiting further orders.
Cholera. No tak. Jeżeli trafisz mutanta czy tam e, obcego w head, w głowę z shotguna, to raczej ma małe szanse na przeżycie. Kurde, najpierw trzeba było pomyśleć o tym.
Bum, bum, bum. Pięknie. Come on! Przydacie.
Awaiting further orders.
Znajdźcie mi jakiegoś mutanta tutaj. Teraz now. Dobra, na długiej powinien gdzieś być. Kita długą. O, a, to tak, zapomniałem, że tak to się słyszy, to tylko są e, dźwięki z soundtracka, a nie z gry. No już chyba czterech ich kupili. Nie, czterech nie kupiłem. Cholera. Ostatnio go znaleźć nie można. Jeszcze tak wolno chodzą. A, bo oni chyba mają włączony ten. Chodzenia, nie tego. No tak, się dwa razy klika, to biegną, debilu, zapomniałeś.
What now, sir?
Jak już powiedziałem, powiem to jeszcze raz. Bardzo klimatyczny soundtrack.
Awaiting further orders.
No i będę teraz latał za jednym gnojkiem cały czas. Żen się blokuje. Jean? What the fuck? O kurde. Tego ostatniego skrwila wypatroszę. Osobiście.
Which way now?
What the fuck? Zgubiłeś się! Brawo! Jean. Jean. Jean, Jean. No nie. Został jeden kosmita. Tego nie mogę znaleźć.
There's one.
Wreszcie!
Panowie, za to co nad...
That will be a waste of bullets,
zrobił?
What now, sir?
sir.
Macie mnie go nakurwiać.
I'm under attack.
Wszystko trzymacie.
All done, sir.
This does not look good.
Yes, sir.
Malcolm.
Damn! I'm hit!
I'm hit. And he's down.
Kontynuuj. Wreszcie! What the fuck? Nie! Wyjdź! Tak. Colt F N Tactical. F N Tactical. No dobra. Przeciętnie na siłę czy inteligencję? Trenujemy cię w inteligencję, mój drogi człowieku. Tu masz, widzę, słabo z siłą. Siłą woli! Dobra, idziesz na zręczność. Rozwój ukończono. Dobra, wykryli nam U F O. Niego przygotowania mam, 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 mam. Przy... Zmierzch i upadek. Przecież, no właśnie, nie mam placówek badawczych. Masz teraz możliwość wykrywania obiektów U F O! Wreszcie! Misje powietrzne. Genialne. Ale dobrze, dobrze. O, personel. Chociaż czekajcie, tutaj jest, tutaj jest wojsk, kurde, wojskowa. Hmm, tu jest technologiczna, to zmieńmy na naukową. Przyda się bardzo. Rozpocząć naszą ekspansję. Schwytać żywe okazy. Rozpocząć ekspansję. No dobrze, to jeszcze zajrzyjmy w personel. Chyba mi właśnie F N odszedł. Jest dobrze. To może tak na sam początek e, tutaj masz. O, o kurde, odwołać akcję. Chociaż może ma na szkolenie. Jest przypisany do szkolenia. Trypolis. Jeżeli chcie, chcemy rozpocząć ekspansję, czyli to to. Okej. A przecież byłem już w Trypolis.
Now what?
Lasy. Znowu! Ja nie mam, kurde, tylko dobrego kolesia z odpowiednim sprzętem.
Watch out!
Watch out! Jest kilometr od ciebie, a ty już watch out. Nawet kurde nie potrafię tej broni dobrze trzymać.
Awaiting
I'm
All done, sir.
further orders.
ready.
Dobra.
Ready, sir.
Brian! Jedziesz tu.
Yes, sir.
Malcolm! Zapierdzielasz tu.
Yes, sir.
Właśnie Brian, Brian, Brian.
Szczęście Briana.
What is it?
Żen, gdzie tu? Biegiem, biegusiem!
I'm in trouble.
I made it.
All done, sir. Good to go.
Malcolm.
More orders?
No.
Your orders, sir.
I'm under attack.
He's out of commission.
Headshot. Dobra, czy mamy, y, mamy to tylko zabić, tak? Dobrze, pięknie.
Now what?
That will be a waste of bullets, sir.
He's out of the way.
Poczekamy, tutaj będzie nasza taka przynęta.
Heads up.
Wiedziałem, że to zadziała. What the fuck is this? A, to jest H K M P siedem, coś takiego.
What is it?
Znaczy tutaj jest tak zapisane.
Watch out!
Plekton. Niemiłe stworzonko. Z grubnisim pancerzykiem.
Here comes trouble.
Fuk, jeszcze nawala na odległość.
Heads up.
Łopot. Miłe zwierzę.
What is it?
Dobra, nawalasz.
Yes, sir.
Brian.
Ready.
Masz tajną misję. Malcolm też.
I'm under attack.
Holy shit!
What now, sir? Yes, sir.
Ready. Yes, sir.
Dobra, Malcolm, nawalasz w tego obuszka, a ty nawalasz w larwiaka.
Your orders, sir. They got me.
I'm hit. Good to go.
I can't hit him anymore, sir.
More orders?
Chyba będzie nam potrzebny medyk?
No way of hitting him now.
Ready, sir.
Fuck. Z tym plektonem to będzie niezły problem. Dobra, Malcolm. Coś się wymyśli.
Now what?
Jean. Będziesz tu i będziesz nawalał stąd. Biegusiem, biegusiem!
I'm in trouble.
Dobra, tamten chyba.
He's out of the way.
He's out of commission.
Ale trzech czy czterech zabiję. Brawo. A w sumie.
More orders?
Ready, sir.
Komu to tam? Tutaj jedziesz i zabijesz.
Here they come.
No już zabijaj, zabijaj. Już!
It's dead.
Tu płok. Dźwięk porty. Larwiak. Chyba nie obejdzie się tutaj bez szpitala. Tak mi się zdaje. Niestety. Fatalnie. Idziesz na siłę, panie, nie ma. Chociaż siłę woli też można zrobić. No dobra. Tuturyn.
Najpierw niech wrócą. Gibraltar. Jezus. Stambuł. Helikopter właśnie powrócił z misji. Tak, tu się nikt na szkolenie nie nadaje, ten musi szkolenie ukończyć, a ten jest kurczę leczony. Ajajaj, niedobrze, został mi tylko koleś z jednym shotgunem i Uzi. Zostało nam praktycznie dwie minuty. Także nic, no tutaj się z wami pożegnam, ewentualnie możecie popatrzeć sobie na piękną encyklopedię z tej gry. Nie, to nie jest wcale interesujące. Spójrzymy na, spójrzmy na badania. Na razie mamy sekcję samej zmierzch i upadek. Ale nie jesteśmy przygotowani do żadnego badania. No więc tutaj żegna się z wami z Veniu z serii U F O kolejne starcie. Mam nadzieję, że ta gra was zainteresuje, bo jest warta uwagi. Szczególnie polecam graczom, e, którzy lubią gry turowe oraz ogółem tematykę sci-fi. Jest gra może na początku trochę nas e, gryźć w tyłek wręcz, szczególnie do pewnego momentu, ale potem jednak, jeżeli się dobrze wszystko opracuje i jednak myśli się strategicznie w takiej oto grze, jest możliwość bardzo łatwego przejścia tej gry. Także żegnam się z wami jeszcze raz w Veniu i sieka do następnego razu. Veniu out.